Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, w, te, w drugi dzień świąt Bożego Narodzenia świętujemy święto świętego Szczepana, pierwszego męczennika. Już od razu po Bożym Narodzeniu świętujemy, widząc owoce, jakie przynosi, jakie przyniosło wcielenie Syna Bożego, widząc owoce, jakie przyniosło Jego wcielenie, Jego męka i śmierć. Tym owocem jest ten pierwszy męczennik, święty Szczepan, który zjednoczył się tak mocno z Chrystusem i to w nim przyniosło właśnie te błogosławione owoce. Tym owocem jest upodobnienie się do boskiego Mistrza, upodobnienie się do samego Pana Jezusa Chrystusa. Rzeczywiście uderzające jest to podobieństwo świętego Szczepana do naszego Pana Jezusa Chrystusa i w jego życiu, i w śmierci. W życiu, bo święty Szczepan głosił prawdę, święty Szczepan nie zamilczał prawdy, ale mówił Żydom prawdę o Jezusie Chrystusie, świadczył o Nim, mimo że oni tego nie mogli znieść, mimo że ta prawda, którą im głosił, była dla nich bardzo niewygodna. I w tym upodobnił się do Pana naszego Jezusa Chrystusa, który również po to przyszedł, żeby nauczać. Nauczał, zawsze mówił prawdę, prawdę niewygodną i jej nie zamilczał, ale wygłaszał ze względu na zbawienie, aby ludzie mogli dojść do zbawienia. W ten sposób wy, wy, wykonywał czy wypełniał przykazanie miłości, bo to przyka- przykazanie miłości Boga, bo o, o Bogu nie można kłamać, nie można zamilczeć prawdy o Bogu, ale trzeba właśnie oddać Mu chwałę. I święty Szczepan rzeczywiście, głosząc Jezusa Chrystusa, głosząc prawdę o Nim, że jest Synem Bożym, oddawał cześć Bogu. W ten sposób wypełnił przykazanie miłości Boga. I wypełniał też przykazanie miłości bliźniego w sposób doskonały, przez to, że dbał o zbawienie bliź, bliźniego. Dbał o zbawienie Żydów, głosząc im prawdę, aby mogli się zbawić, aby mogli uwierzyć i zbawić się. I nie tylko to, ale także oddając, modląc się za nich, prosząc, umierając już podczas męczeństwa, prosił przecież za swoich prześladowców.
I w tym upodobnił się też do Pana naszego Jezusa Chrystusa. Zobaczcie, drodzy wierni, że miłość bliźniego potrzebuje tych dwóch elementów. Jeżeli któregoś z nich brakuje, to ta miłość jest niepełna i nie przynosi tych błogosławionych owoców. Ten pierwszy element, no to głoszenie prawdy ze względu na dobro bliźniego, aby mógł być zbawiony, ale ten drugi element, gotowość poniesienia ofiary, jest również niezbędny i bez niego ten pierwszy nie przynosi owoców. I to z tego wielka dla nas, drodzy wierni, nauka, dlatego że yy, łatwiej jest mówić wiele, przychodzi nam łatwo wiele mówić, nawet prawdy, i to bardzo dobrze, że głosimy prawdę, że mówimy bliźnim prawdę, ale musimy to przyznać z pokorą, że tak często brak nam tej drugiej części, to znaczy tej głębokiej miłości do bliźniego, gotowej poświęcić życie, gotowej poświęcić życie za prześladowców, z miłości do prześladowców. W ten sposób święty Szczepan upodobnił się do, do Pana Jezusa, który również po to przecież przyszedł, żeby oddać życie swoje za swoich wrogów, za grzeszników, za tych, którzy go prześladowali. Tak samo i święty Szczepan. Dlatego chciejmy naśladować świętego Szczepana, chciejmy tak miłować bliźnich, jak on miłował swoich prześladowców. I zobaczcie, drodzy wierni, że dzięki temu upodobnił się także do naszego Pana Jezusa Chrystusa również w śmierci. No bo przecież po pierwsze modlił się, podobnie jak Pan Jezus z krzyża, modlił się, Pan Jezus na krzyżu modlił się do Ojca, mówiąc: w Twoje ręce powierzam ducha mojego. I święty Szczepan również mówi: Panie Jezu, od, Tobie oddaję mojego ducha, powierza się cały Chrystusowi. I tak jak Pan Jezus z krzyża prosi o przebaczenie dla prześladowców, dla tych, którzy go zabijali: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Tak samo i święty Szczepan prosi o przebaczenie. Panie, nie poczytuj im tego grzechu. Zobaczcie, drodzy wierni, jak wielka to miłość i jak często tej miłości nam brakuje, abyśmy rzeczywiście prosili o przebaczenie dla grzeszników, błagali Boga zamiast tej zawiści, która tak często niestety nam towarzyszy, albo zamiast gniewu wobec może obiektywnych, a jakże obiektywnych grzechów innych ludzi. W świętym Szczepanie nie było gniewu, ale był, była miłość, poświęcenie, ofiara. Więc te owoce możemy i my zebrać, jeżeli zjednoczymy się z Chrystusem głęboko, jeżeli Jemu uwierzymy, jeżeli będziemy z Nim przebywać, dbać o naszą relację z Nim w ciągu życia, to da Bóg, że będziemy mogli zakończyć na, nasz żywot tutaj na ziemi. Nie wiemy, czy przyjdzie nam oddać, życie, oddać nasze życie na sposób męczeń, męczeński, ale będziemy mogli zakończyć nasze życie oddając, oddając je Panu, powierzając się Jemu i oddając je także, jeżeli taka będzie potrzeba, na ofiarę za grzeszników. Zobaczcie, drodzy wierni, to utożsamienie się ze świętym Szczepanem przychodzi nam rzeczywiście łatwo, właśnie szczególnie w tej pierwszej części, ale nie zapominajmy też o tej drugiej, tej pierwszej, prawda, głoszenie prawdy, niezłomne głoszenie prawdy, bez zamilczania, bez chęci yy, przypodobania się komuś, a z drugiej strony właśnie gotowość ofiary. I nie tylko to, ale zwróćmy uwagę też na tę drugą stronę, właśnie na to, jak postąpili Żydzi i dlaczego tak postąpili. Słuchali przecież yy, Szczepana, słuchali prawdy i zgrzytali na niego zębami. Nie mogli tego słuchać, nie mogli tego znieść, bo mówił im prawdę. I to, drodzy wierni, oby, yy, obyśmy ich nie naśladowali. To znaczy, kiedy my słyszymy prawdę o sobie, czasami słyszymy to, tę prawdę z ust świątobliwych, a czasami z ust mniej świątobliwych, ale chciejmy ją tak czy owak przyjmować. Czy to w kościele, kiedy słuchamy prawdy, czy to w domu, kiedy na przykład mąż lub żona mówi prawdę, zwraca na coś uwagę, próbuje skorygować, to przyjmujmy to z pokorą, nie bądźmy podobni właśnie do Żydów, którzy zgrzytali zębami na Szczepana, którzy nie chcieli tego słuchać i już chcieli go, pałali żądzą uśmiercenia go, uciszenia, bo mówił im niewygodną prawdę. My tymczasem chciejmy przyjmować z pokorą uwagi, które ktoś do nas kieruje, kiedy ktoś nas koryguje, próbuje nam nas poprawić, zwraca uwagę na nasze wady i grzechy. Nie bądźmy zaciekli, ale z pokorą przyjmujmy właśnie takie uwagi, abyśmy mogli, aby na nas się nie spełniło to przekleństwo, które wypowiada Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii na tych, którzy nie chcieli słuchać, kiedy mówi: Jeruzalem, Jeruzalem, posyłałem do ciebie proroków, posyłałem do ciebie sprawiedliwych, którzy głosili prawdę, ale tyś chciało ich wszystkich uciszyć i dlatego dom wasz pozostanie wam pusty, mówi Pan Jezus. Rzeczywiście tak się stało, że Jeruzalem, Jerozolima została spustoszona, że nic nie pomogło składanie ofiar w świątyni, to, to w czym pokładali Żydzi nadzieję, w tych zewnętrznych wyrazach tylko kultu, Ten dom pozostał pusty, został spustoszony. Świątynia została spustoszona, Jerozolima została spustoszona, zostali bez niczego. Obyśmy, obyśmy my nie naśladowali ich, aby i na nas nie spełniło się takie przekleństwo, że pozostaniemy sami, że nasze wnętrze, nasz dom wewnętrzny pozostanie pusty, bez Boga. Ale właśnie niech, niech dobry Bóg przez wstawiennictwo świętego Szczepana, o to módlmy się, aby dał nam być pokornymi, abyśmy mogli pokornie przyjmować prawdę, według niej układać nasze życie i w ten sposób podobać się Bogu każdego dnia coraz bardziej. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.